Witam serdecznie, Marcin Tuszkiewicz z tej strony, z inwestia.pl. Zapraszam na nasze cotygodniowe spotkanie z rynkami finansowymi. Tutaj na miedzi mamy nowe szczyty, fajnie rynek rośnie cały czas po weekendzie. Pokazuje to ten sentyment risk on, czyli zainteresowanie ryzykiem. Na ten moment cena dobija do poziomów, które ostatnio były widziane w 2011 roku, więc to są te historyczne szczyty na miedzi, kiedy mieliśmy bańkę surowcową, gdzie rynek podbił tutaj po 2008 roku do poziomu właśnie najwyższych w historii. Wtedy to był taki szczyt, po którym nastąpił długoterminowy trend spadkowy, bo zauważmy, że od tego roku tak naprawdę do teraz rynek poruszał się w silnym ruchu spadkowym, a można powiedzieć, że takim prekursorem do odwrócenia był rok 2016. Więc mamy historyczne, prawie historyczne szczyty na miedzi, rynek bardzo mocno drożeje, pokazuje to sentyment risk on oraz tak naprawdę bardzo dobre predyspozycje do wzrostów dla KGHM-u czy innych spółek związanych właśnie z branżą wydobywczą. Na ten moment wsparciem dla miedzi jest poziom około 418 i oczywiście poprzedni szczyt, ale generalnie te 418. Dopóki jesteśmy powyżej tutaj poziomów 426, to jesteśmy w silnym ruchu wzrostowym. Po drodze taka bardzo drobna korekta się wydarzyła, ale to jest na przełomie weekendu, więc do zignorowania. Natomiast trochę słabiej wygląda rynek srebra, gdzie brakuje siły do wzrostów, ale też po dotarciu do poziomu 26,60 dolara, więc nic dziwnego. No i dopóki jesteśmy powyżej 25,63, to w tym trendzie wzrostowym trwamy. I tutaj również te miejsca, w których jest aktualnie srebro, wydają się być ciekawe do wzrostów, bo na wykresie dziennym wprawdzie jest to taka szeroka konsolidacja, ale dopóki trwamy w tym trendzie wzrostowym, no to bardziej prawdopodobne są dalsze wzrosty. Wybicie 26 dolarów 60 centów otworzy drogę do 28, a później do 30 dolarów. No, srebro jest tym instrumentem, na który jest zgłaszany popyt z technologii, więc powinno to też być wsparciem dla cen tego metalu. Natomiast złoto po dotarciu do 1800 dolarów ma problem z jego pokonaniem, ale również trwa trend wzrostowy na wykresie H4, czyli tutaj dopóki jesteśmy powyżej 1763 dolary, to trwamy w ruchu wzrostowym. No i jeżeli uda się cenie te poziomy obronić, czyli pojawi się ruch wzrostowy, to będziemy mieli szansę na kontynuację tego trendu. Tak naprawdę te miejsca, na których aktualnie się złoto znajduje, są ciekawe pod tym względem. Natomiast straszy ta świeca podażowa, bo tu jest to ewidentnie retestowanie poziomu 1795, po czym rynek mocno spadł, więc mamy tak naprawdę dwa scenariusze aktualnie na rynku, oczywiście wzrostowy i spadkowy, jak to często bywa, ale ważniejsze jest to, że walczą dwa trendy między sobą, czyli trend wzrostowy na wykresie 4-godzinowym i trend spadkowy na wykresie godzinowym. Tutaj taką wskazówką do ewentualnie mocniejszego ruchu spadkowego będzie wybicie trwałe poniżej tej linii trendu. Teraz to się dzieje. Jeżeli rynkowi się nie uda na otwarciu giełdy wrócić ponad ten poziom, tylko zacznie być mocniejszy spadek, to rośnie ryzyko wybicia poniżej dołków. No i zobaczmy, jak indeksy giełdowe na otwarciu czy przed otwarciem sesji, bo za chwilkę godzina 9. No tutaj, jeżeli chodzi o niemiecki DAX, mamy wzrost dzisiaj przed otwarciem. Utrzymujemy się cały czas powyżej średniej kroczącej. Przypomnę, że w piątek dość pozytywna sesja na giełdzie w USA, natomiast DAX miał problem z pokonaniem 15 300 dolarów i to na ten, przepraszam, 15 300 punktów i to na ten moment stanowi cały czas bardzo silną barierę. Dopiero wybicie ponad ten opór powinno skierować nas dalej w kierunku 15 400, no i wyżej. Na razie otwarcie pozytywne, zobaczymy, jak to się dalej rynek rozwinie. Widać, że tutaj ten ruch spadkowy stanowi nam na ten moment pewną bazę, bo to jest formacja V. Jeżeli uda się wybić początek tej formacji, czyli tutaj 15 300 punktów, to moim zdaniem szansa na wzrosty nawet w kierunku nowych historycznych szczytów będzie większa. Początek sesji zawsze jest nerwowy, warto przyjrzeć się, czy czasem nie pozostaje cień od góry. Na S&P 500, który aktualnie jest tutaj tylko kontraktem, więc nie mamy jakichś dużych zmienności. Jesteśmy na historycznych szczytach, więc jeżeli rynkowi na niemieckim DAX-ie uda się wybijać wyżej, no to prawdopodobnie giełda w USA również będzie pod tą presją popytową. Natomiast na razie bardziej prawdopodobne jest pozostanie w konsolidacji, czyli 4200, 4180 punktów jako górne ograniczenie i na dole 4120, 4100 punktów. Tak to wygląda, jakby rynek chciał pozostać w tym konsolidacji na dłużej. Pozytywne są małe spółki na ten moment, pomimo tego, że można wyrysować głowę z ramionami, to warto spojrzeć na poziom 2290 punktów, który jeżeli zostanie pokonany, to ta formacja głowy z ramionami zostanie już zanegowana i będzie otwarta droga do poziomu 2350 i później wyżej. Co najważniejsze jest to, że duże indeksy są wspierane we swoich wzrostach przez właśnie małe spółki. Generalnie jest tak, że im mocniejszy sentyment risk on, tym te małe spółki lepiej sobie radzą aniżeli duże. Tak jest na przykład na polskiej giełdzie, SWIG 80 na ten moment radzi sobie zdecydowanie lepiej aniżeli duże spółki, co pokazuje dysproporcję między dużymi firmami i ich rozwojem, a właśnie tymi małymi, zwinnymi firmami. W USA jest troszeczkę inaczej, ponieważ jakby tam z założenia spółki, nawet jeżeli są duże, to mogą się dalej dynamicznie rozwijać ze względu na swoje technologie i także i globalizację, działanie na całym świecie. Polskie firmy mają ten problem, że przeważnie działają lokalnie i małe firmy mają duże możliwości do rozwoju dynamicznego, natomiast duże firmy tą skalę robią dużo, dużo wolniej. W związku z tym też jest ten dysonans.
No i nie sposób nie wspomnieć o towarach rolnych. Zaczniemy sobie od tutaj indeksu towarów rolnych, który w zeszłym tygodniu zrobił fenomenalne wzrosty powyżej poprzednich szczytów. Cały czas utrzymujemy ten trend wzrostowy. Tutaj trudno mówić o czymś innym niż o tym, że finalnie takie zachowanie kursów doprowadzi prawdopodobnie do inflacji żywieniowej, czy inaczej mówiąc, tej inflacji, którą najtrudniej wyrzucić z koszyka dóbr, ponieważ te dobra podstawowe będą drożały ze względu na wzrost. Tutaj czy to zbóż, czy to pasz, tak i ostatecznie także i mięsa. To wszystko powoduje, że tutaj ten wzrost jest duży. Zresztą to też nie jest rzecz nowa. Mówiliśmy o tym scenariuszu tak naprawdę przez wiele miesięcy już. Natomiast tutaj na wykresie pszenicy odwrócenie trendu było na początku kwietnia i od tamtej pory trwamy w bardzo ładnym trendzie wzrostowym. Dopóki jesteśmy powyżej 696, to w tym trendzie trwamy. Tutaj kolejnym oporem na wykresie tygodniowym jest no tutaj ten cień na 726, ale później wyżej na 785 do 800 mamy bardzo ważny opór wynikający z wybicia z tego poziomu, z tego całego okresu takiego spodka, czy też trójkąta zwyżkującego, czy też jakiegoś dna, zbudowanego dna, więc równość od tej pomarańczowej linii do dołka odmierzona od momentu wybicia daje nam poziom niecałych 800. Więc to jest taki poziom docelowy aktualnie. Kukurydza natomiast też trwa w bardzo silnym trendzie wzrostowym. Na wykresie dziennym tutaj pokonujemy także i dzisiaj nowe szczyty. Na ten moment brakuje w ogóle jakby jakiejkolwiek przesłanki do tego, żeby ten ruch miał się skończyć. Poziom kluczowy dla zachowania trendu wzrostowego na wykresie 4-godzinowym to jest 630. Dopóki jesteśmy powyżej, to trwamy w tym trendzie wzrostowym. Natomiast na wykresie tygodniowym można zerknąć, dokąd rynek może aktualnie dążyć. No i jesteśmy w takim dość ciekawym miejscu, bo tutaj w 2011 roku to był okres konsolidacji. Tutaj również mamy górnego ograniczenia konsolidacji. Tutaj mamy konsolidację, po której rynek mocno spadł, więc też bardzo ważny poziom. I kolejna bariera taka to jest 686, do których rynek może aktualnie dążyć. Warto też pamiętać z analizy technicznej, że im dłużej i wężej rynek się zachowuje, tak, w takiej konsolidacji, czyli im węższa i dłuższa taka konsolidacja, tym silniejsze wybicie. No i na ten moment widać, że na kukurydzy rynek na razie nie zamierza się zatrzymać. Oczywiście to się może szybko zmienić, bo wystarczy, że plony będą oczekiwane większe lub popyt krótkoterminowo spadnie. Na ten moment Chiny bardzo mocno zgłaszają popyt na kukurydzę, Stany Zjednoczone również. Jednym z powodów jest oczywiście produkcja etanolu również, który jest używany teraz w wielu innych zastosowaniach niż jeszcze przed rokiem do środków dezynfekujących, ale generalnie no, ten popyt jest ogromny.
I prawdopodobnie ten rok może być przełomowy, tak? Czyli jeżeli dojdzie do zakończenia pandemii, unormowania łańcucha dostaw, to prawdopodobnie kukurydza też na tym straci, w sensie cenowo, ale mimo wszystko wzrost nie jest tylko kwestią popytu i podaży, ale także i właśnie wartości dolara i oczekiwanej inflacji, wzrostu ceny ropy. To wszystko przekłada się właśnie na te ceny. Więc na ten moment kukurydza dobija do dość ciekawych poziomów, ale trwa w ruchu wzrostowym i brakuje przesłanek do jego zakończenia. Jeżeli chodzi o soję, dopóki jesteśmy, chociaż nawet nie, dopóki jesteśmy powyżej 1500, to tutaj jesteśmy w trendzie wzrostowym i też trudno oczekiwać jakiegoś odwrócenia, aczkolwiek ta piątkowa sesja, chociaż nie, to już jest dzisiejsza sesja, jest taka na razie prospadkowa, ale to jest świeca niezamknięta, w związku z tym nie należy tutaj jej traktować jeszcze jako sygnał. Warto zauważyć, że te poziomy, które tutaj rynek zrobił tych korekt, rynek ostatecznie utrzymał się powyżej średnich kroczących, więc ten trend jest po prostu bardzo silny i do jego zatrzymania prawdopodobnie będzie potrzeba czegoś więcej, czyli zatrzymania w jakiejś konsolidacji, przestoju, podobnie jak to miało miejsce praktycznie przy każdym szczycie, więc na razie jesteśmy na oporach 1530, później mamy jeszcze 1570 i później 1630 dolarów. Tak, ten poziom może być bardzo interesujący tak naprawdę w kolejnych falach wzrostowych. I dopóki cena nie odwróci tego trendu, to nie warto też próbować jego odwracać, tak? Nie warto handlować przeciwko temu trendowi. No i kończąc, zerknijmy na dolara do polskiego złotego. Tutaj cały czas warto obserwować siłę polskiego złotego, która jest widoczna. Mamy dzisiaj zatrzymanie lekkie na poziomie 3,76, ale to jest tak naprawdę tylko zatrzymanie na wsparciu, które jest wyznaczone już od dawna. I jak dla mnie na razie trend spadkowy jest dominujący. Utrzymanie się ceny poniżej 3,80 będzie podtrzymywało ten trend. No i tego na razie trzeba spodziewać, że rynek będzie kontynuował w kierunku 3,69, a później 3,66. Natomiast tutaj oczywiście też trzeba pamiętać, że to wszystko ma tak długo znaczenie, jak długo jest sentyment risk on, a na ten moment ten sentyment panuje. Jeżeli by coś się wydarzyło na świecie, co powodowałoby niechęć do ryzyka, wtedy polski złoty może być pod presją podażową i no, po prostu się znajdzie pod tą presją podażową. Na razie konsolidacja w takim szerokim ujęciu między 3,96 a 3,66. Tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego. Słyszymy się znowu na kolejnym podsumowaniu sesji, chociaż pamiętajmy, że jutro, za tydzień, przepraszam, jest 3 maja, czyli dzień wolny, święto w Polsce, więc dopiero za 2 tygodnie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. Marcin Tuszkiewicz.